W świecie pełnym cheaterów był taki człowiek, który chciał, żeby polskim graczom Counter Strike'a żyło się lepiej. Był on nad wyraz poważnym człowiekiem. Walczył on z cheaterami. Kiedy cheater dostawał bana, to jego dusza wędrowała do specjalnego flakonika, a potem sam używacz Negewa psikał się tymi duszami cheaterów.
No to co, idziemy złapać jakiegoś cheatera. Hehe, hehe.
Grałem se z ziomeczkami Five Stacka na premierze na słabych rangach, bo około trzy K L O i jeden typ patrzył się przez ścianę i celownik zatrzymywał się na naszych głowach. Podsyłam link do dema. Pozdro Nikodem, również pozdrawiam ciebie. Odpisz na maila, żebym ci mógł wysłać skina. No jest to niespotykane zjawisko, wiadomo, to też jest osiągnięcie, żeby być takim słaby, że jak się cheatuje, to się jest cały czas w szarym ratingu, no. Ale nic, tutaj już widziałem, że skauta kupił, więc no, może się tam już coś tutaj nasunąć, ale... No żeby tego skauta użyć, to najpierw trzeba się dostać na pozycję, a jak widzimy tutaj nasz yy, zawodnik ma pewne problemy z movementem. Gdybym miał gitarę, to bym na niej grał. A gdybym miał skiny do wymiany, to wymieniłbym je na Skins Monkey, czyli stronę, na której szybko i bezpiecznie wymienisz swój ekwipunek. Logujesz się przez Steama, wybierasz przedmioty, konfigurujesz, jakie skiny dokładnie chcesz i gotowe. A jeśli użyjesz kodu vollite, dostaniesz dodatkowe pięć procent bonusu przy doładowaniu oraz pięć dolarów jako cashback, kiedy zrobisz wymianę o łącznej wartości ponad stu dolarów. Na stronie jest ponad dziesięć metod płatności, więc jeśli poczułeś się zainteresowany, to link znajdziesz w opisie. Tutaj zerka przypadkowo. Ziomeczek nic nie sprawia. Oj, jest ziomek do prawej. I co zrobimy się? Wcelujemy. Hmm. I no, nie udaje się to trafienie. Tego gościa to ewidentnie miał w dupie. Jest digiel kupiony, jest digiel. No, po pewnych problemach z silosem kierujemy się w inną stronę mapy. Opcji, gdzie? Oj! Zauważony został, flash wiadomo był wcześniej, ale zobaczmy jak on... Jak... Oj! Oj, no ciągnie tam ten celownik przez tą ścianę. Ciągnie, ciągnie go. Tutaj jest ściana. Tutaj może piknąć, ale on oczywiście wcelowany tu. On tutaj, on tutaj trzyma ten celownik. Co, odpuści, odpuści. Oj! Tutaj się kolega lekko za, zagalopował, że no, wiadomo, de- zdezorientacja w tele, terenie. Oj, tutaj pikuje z prawej. A, nie, jednak z lewej. A, jednak z lewej, jednak z lewej. Szybka decyzja podjęta. I tutaj zostaje w klaczu jeden na trzy. Oj, tutaj czy się uda pojedynek? Udał się. Oj, tutaj kolejnego słyszy, trafia. Jezu, już jest jeden na jeden. Czy on tu gra? No, co robimy w takiej sytuacji? Jest jeden na jeden. Patrzymy się w ścianę.
Patrzymy się w ścianę i się dalej patrzy. No, normalne, prawda? Wy też tak lubicie. Oj, plancik! Szósty zmysł został aktywowany. Szósty zmysł został aktywowany i proszę państwa, co się stanie? Co on w tej sytuacji zrobi? Zdobędzie fraga. No, szósty zmysł, no jak widać, jak widać, zdziałał cuda. Przeanalizował ścianę. Wiadomo, patrzył się na nią tyle, że wiedział, gdzie może być zawodnik, tak? Czy będzie podejmowana drabina? Nie. Zraził się do tej drabiny. Zobaczmy. Oj! Ciągnie. Ciągnie ten magnes, magnes w tych celownikach. Mocny dałem ten magnes w celownikach. No, nie powiem, że nie. A o tym to już ma wywalone, już zapomniał. No ten... <laughs> Naprawdę, ten magnes zajebiście działa. Zajebiście działa ten magnes. Oj! Jednak magnes zmienił swój... swój... Oj! Oj! Wiecie. Nie komentujmy tak, dobrze? Ustawiał, ustawiał. Oj! Oj! Chcecie przez ścianę, nie będę mówił, że nie. Oj! Tutaj skampiony do prawej. Oj, ale wchodzimy w celowanie. No panie, panie, panie serial killer. Co to, co to, jak to się tak wchodzi? Oj, ale zabił. Ale dalej na shifcie. On, on musi być jak ninja, jak ninja się przesmykuje, wiecie. Czy będzie podejmowana drabina, czy nie? Nie. Zraził się już, zraził się już kompletnie, no. No i co, tutaj pod heavenem widzi, widzi. No. Panie kolego, trzeba się zatrzymywać, jak się strzela. Kurde, jak to rzucił. Myślałem, że on przerzuci tego molotowa. O kurde. <laughs> Ależ tu się spojrzał. Panie kolego, pan tak, pan, pan, pan dyskretniej się spojrzy, pan dyskretniej. No nie tak na chama, no bez przesady. On lubi obserwować stan ścian. Wiadomo, to jest nuke. Tutaj musi być kontrola B H P, czyli nic się nie wali. Czyli wszystko nie ma tam gdzieś rdzy. Wiadomo, o co chodzi. To jest B H P-owiec, to jest B H P-owiec, to jest B H P-owiec. Będzie... Aj! Troszkę mądrzej już zagrał. Nie było takiego, wiecie, wcelował się w tu i przeczmychnie w prawą stronę, zanim on piknie, tylko już poczeka na piknięcie. Oj. No te ruchy myszką, no... Nie ma jeszcze wytrenowanej tej myszki. No tak przesunął i tam przejechało daleko. O, o, o. Wjazd na rampę. Tutaj fleszyk już przygotowany. Fleszuje. Zawodnik w boju, no. Czy on tutaj zginie? Chyba zginie, co? Oj, tutaj... No panie, boksa tak troszkę ciężko skanować. Ale go goni, ale, ale czuję tą dzicz, czuję tą zdobycz, czuję tą zdobycz. <laughs> Strzela po ścianie. Oj, oj, widzi zagrożenie, widzi zagrożenie. Oj, nie, nie, nie. Było jeden na jednego, leciał już trzech na jednego. Troszkę zmądrzał, troszkę zmądrzał, już tak nie leci. No i teraz plantować czy nie plantować, plantować czy nie plantować, aj! No, troszkę nieprzemyślana decyzja. Oglądamy, nie oceniamy. Lecimy, oj, zmienimy na kałacha, wiadomo, żeby mieć jakieś tam pozory, że się, że się nie ma w...
Ech, powiedzcie mi, czemu on sprawia pozory, a potem ma, za przeproszeniem, tak wyjebane. Już słyszy. Czemu? On, on panikuje. Mam wrażenie, że to jest typ zawodnika, który panikuje. On, on gra na W H, on widzi, czy ktoś jest i jak widzi, że ktoś, ktoś jest blisko, strzela się z nim, to on biega, strzela, panikuje, no. Trzeba naliczyć. No i to widzicie, to on jak strzela, on się rusza. On się nie zatrzyma. No, panie kolego, no to, to tak, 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 tak nie robimy. No. Widzisz, jak on się rusza? Czajki, o, będzie polował na zawodnika! Ach, łapnął go, będzie próbował. Spróbuję go upolować, tego z famasem, spróbuję go upolować. I teraz tak, pytanie, czy wygra ten pojedynek. Ja myślę, że wygra. Tak jest, wygra. Wyczuł go, no, buty mu śmierdziały, tak? Buty mu śmierdziały, wiadomo jak to w robocie. Pot i te sprawy, wyczuł go, wyczuł go. No i teraz to, co tu zrobić, co tu zrobić? Trzeba upolować jakąś kolejnego kąska. Oj! Oj, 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 oj. Legendarny szósty zmysł. Toperzem jest nasz zawodnik, tutaj po drabinie. Oj! No proszę państwa, tej drabiny się nie boi, tej drabiny się nie boi. Czy tu będzie skok na silo? Będzie potem robiony? Oj, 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 problemy tutaj były leciutkie. Aj, zabrałem mu fragę. Czy będzie skok na silo? Proszę, dawaj, dawaj. Jest, jest, udało się. Oj, tutaj się... Jak się gubi, jak się gubi, tutaj taniec. Zatańczył nam baletnicą, nam tutaj zakręcił, wiecie, tak o, i tak o kurde, takie o zrobił, wiecie o co chodzi. Teammate'owi to jest ważna sprawa. Oj, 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 tutaj się skapnął w ostatnim momencie. Tutaj trzeba go pochwalić za refleks, tak? Trzeba go pochwalić za refleks. Zobaczmy wjazd, oczywiście B H powiec zamontowany. Kurde, takiej taktyki to jeszcze nie widziałem, nie? Ale widać, działa. Obity troszkę, ale wjechał na rampę, wjechał, to się liczy. Zajęcie pozycji, no te najdy do poprawki, wiadomo. Ale, oj kurde, tutaj blokada, no. B H musiał sprawdzić barierki, tak? Czy jak wejdzie w nie, czy one się nie złamią. Wiecie o co chodzi, wiecie, praca B H-powca. Oj. <laughs> Ej, serio, rozpierdala mnie to, jak on gra na W H, widzi, że gościu mu wyjdzie i on się rusza, on się, on się zatrzymuje, ale jak gościu wchodzi, on strzela jak poprany, no. A, proszę nam pokazać swoje jakieś nowe... Drabina jest podejmowana, uwaga, czy wskoczy na silo, czy wskoczy na silo, dawaj, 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 oj, przygotowuj się, Adaś, jest, udało się, jest. Oj, czy tu, ależ tu grzybek, no, smród się za tobą ciągnie ewidentnie, że cię tak wykryje. Ale wchodzimy, ale wchodzimy, uwaga, no scope, no scope czy scope? A, główka, no tak, zapomniałem, że on tylko główki strzela. A i hedzik, aj, aj, aj. Ja sądzę, że fraga jakiegoś zdobędzie, może dwa. Wiadomo, trzeba, pamiętajcie, li, liczą się chęci, liczą się starania. Chciał zasmokować, nie wyszło mu, liczą się chęci. Liczą się chęci. Liczą się chęci, tak? Tak?
Ale tapik piękny! Oj, oj, problemy, problemy tutaj się pojawiają w plecy, no wiadomo, w plecy jest ciężej zabić, tak? Pamiętajcie o tym, będzie pojedynek snajperski ze skautów. Aj, szybka przymiarka, czy na pewno uda się go trafić? Szybka przymiarka. Oj! Tutaj nejdzik jaki przewidziany, no. Tego tutaj się już widać, że się zdecydował. Hedzik z Digla. Oj, czy tego trafi? Lekkie problemy są, lekkie problemy. Drabin, troszkę, troszkę stres z, z drabinami już mu przeszedł. O! Troszkę sobie kostkę sobie skręcił, tak? Troszkę kostkę sobie skręcił, ale wiadomo, to jest wszystko przemyślane, żeby jego przeciwnicy mieli łatwiej. On chce być fair play. Zobaczmy, czy Miko to wykorzysta. I widzicie, i widzicie, zadziałało. Uwaga, tutaj widzimy cała drużyna zgromadzona przed outside'em. A jeszcze będzie pojedynek. Tu są sztuczki smokowskie, sztuczki smokowskie, czy one wyjdą? No. Nasz tutaj ob obserwowany myślą chyba, że ma troszkę więcej naboi w tym diglu. To nie jest tak, że on nie zna, ile jest amunicji w diglu, tylko no po prostu był przyzwyczajony do innej wersji, do jakiejś wersji, co ma dwanaście ammo, tak? Ja mówię, że nie podejrzewałbym u tego zawodnika takiego podstawowego braku wiedzy. Tak? Gdzie jest? Eee, tutaj jak coś nie patrzył się na zawodników przez ścianę, tylko chcia- skauta chciał podnieść, jak coś, żebyście nie myśleli, że patrzył się przez W H. Chciała sprawdzić stan smoka, czy na pewno jest dymny. Miko plecami już odstawiony, czy się odwróci? Niestety się nie udało, Miko. Nie wyczuł, nie wyczuł naszego zawodnika. Oj! <laughs> Ależ sobie Japuszek miejscówkę znalazł, no ale... Uuu. O kurde, tego to się nie spodziewałem. <laughs> Kurde ty. Jak widać, on się próbuje kryć. To nie jest tak, że on ma wywalone, tylko on się serio próbuje kryć. No ale widzicie, jak mu to krycie wychodzi. Ostatnia runda, już sobie zaspoilerowałem. Eee, dalej mam... Ale on o tym wie.